Cześć, witam wszystkich serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj stara nowa rzeka. Nowa dlatego, że właściwie tego odcinka nie znam kompletnie i w ogóle na tej rzece wiele, wiele lat nie byłem. Natomiast stara dlatego, że łowiłem na niej swoje pierwsze pstrągi. Dziś też wyjątkowy odcinek dla mnie. W życiu każdego człowieka, każdego wędkarza mamy jakieś ważne, ważne chwile, ważne momenty. Ślub, rozwód, pierwsza wędka, nowa wędka. I w moim przypadku jest to właśnie to ostatnie, czyli nowa, stara wędka. Stara, ponieważ jest to bardzo stara konstrukcja. Jest to Conger World Champion Iri Lucky o długości 245 cm i ciężarze wyrzutu do 10 gramów. Dlaczego nowa? Dlatego, że dostałem ją po pierwsze nową, jeszcze ma folię na rękojeści, po drugie ze zdjętymi przelotkami i z kompletem nowych przelotek w nowym systemie Fuji, także są te przelotki mniejsze w stosunku do pierwotnej wersji, jak też jest ich zdecydowanie więcej. Co też wpływa poniekąd na pracę tej wędki. Z takich pierwszych moich obserwacji już mogę Wam powiedzieć, że wędka zachowuje się trochę inaczej niż stary Iri Lucky, ponieważ co prawda nigdy nie miałem tego kija w ręku, ale stary Iri Lucky był opisywany przez wielu wędkarzy, łowców kleni, jako jedna z najlepszych wędek pod klenie. I pisano o niej, czytałem, że woblery 4 cm to na tej wędce max. Ja dzisiaj już miałem mniejsze przynęty na kiju. W tej chwili mam 7,5 cm woblera.
dla którego ta wędka wcale nie jest za delikatna. Może nie nadaje się do twitchowania, natomiast do spokojnego prowadzenia pod prąd zdecydowanie tak. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Dostałem tą wędkę, to jest w ogóle wyjątkowa sprawa, ponieważ taki, podejrzewam, jedyny egzemplarz na świecie w tej chwili nowego Erie Lucky, nigdy nie używanego. Dostałem od mojego przyjaciela Marcina, którego serdecznie pozdrawiam. Marcin, ogromne dzięki. Niesamowitą radość sprawiłeś mi tą wędką, tym prezentem. Mam nadzieję, że złowię na nią masę ryb. Będę na nią na pewno dużo łowił w tym roku. Także czekam już na marzec, od marca zaczynam poszukiwanie kleni i już wszystkim mówię, że z okazji na to, że dostałem taki prezent stricte, no wędkę dedykowaną pod klenie, robię sobie takie wyzwanie, że w tym roku złowię na tą wędkę 100 kleni. Będziecie śledzić, będziecie świadkami tego. Mam nadzieję, że mi się to uda. Nie zawiodę Was, nie zawiodę Marcina. I cóż, dzisiaj oczywiście jestem na pstrągach. Nie powstrzymałem się, żeby nie przyjechać na pstrągi, bo jest piękna pogoda. Może nie jest to moja ulubiona pogoda pstrągowa, natomiast po prostu musiałem przetestować tą wędkę, musiałem ją zabrać nad wodę. Mam nadzieję, że uda mi się coś złowić, że będziecie mogli zobaczyć też, jak ta wędka pracuje pod rybą, jak się zachowuje i czy uda mi się coś na nią złowić. Miłego oglądania.
Bardzo trudne dzisiaj jest ciche podejście do wody, ponieważ jest mróz i ziemia bardzo trzeszczy.
Przelotki też niestety zamarzają. No, ale takie to są uroki szukania pstrągów o tej porze roku. Tym bardziej w tym roku, kiedy w końcu mamy zimę prawdziwą. Jak widzicie, 5-centymetrowy woblerek bez problemu daje się prowadzić tą wędką. Nie jest to żaden problem dla niej. Oczywiście przy Twitchu już byłoby trochę gorzej, ale przy tej wielkości przynęty jeszcze bez problemu i w Twitchu sobie ta wędeczka radzi. Nie znam zupełnie tego odcinka. Wydaje się dość płytki, ale może uda się jakąś rybkę tu też znaleźć. Dlatego też założyłem właśnie tego 5-centymetrowego salmiaczka w wersji pływającej, bo w miarę dobrze daje się tu poprowadzić. Z racji na pogodę nie założyłem czapki z daszkiem. Niestety utrudnia mi to widzenie tego, co się dzieje pod wodą. Na razie kawałek będę schodził w dół, natomiast później, jak nic nie uda mi się złowić, To zacznę schodzić. Zacznę iść w górę. Może na jakąś małą gumeczkę uda mi się coś wtedy wydłubać. Dzisiaj naprawdę każda rybka by mnie cieszyła. Ale piękne miejsce pod drugim brzegiem. W ogóle przepiękne jest to miejsce. Spróbuję trochę dalej wypuścić woblerka i z tej strony to miejsce będzie łatwiejsze, lepsze do odłowienia wracając już. No teraz troszeczkę, teraz lepsze by było iść z drugiej strony, jeśli chodzi o obłowienie woblerem. Ale rzeczka jest przecudna, sami powiedzcie. No i znowu płytszy odcinek. Jakieś bagienko tu mamy, muszę to obejść. Może na zakręcie jakaś głębsza rynienka będzie. Jakiś fajny dołeczek. Może tam jakaś rybka czeka na woblera. O tak, jest pięknie.
Niestety. Jak mam niewiele czasu, tak jak dziś, bo jest już dość późno, to wykonuję dosłownie jeden, dwa rzuty w jednym miejscu i schodzę dalej. Wolę szukać ryby, która ma w tym momencie ochotę coś zjeść, niż czekać aż coś z danego miejsca wydłubię. Mam nadzieję, że mimo tego, że zabrałem dziś kamerę, to coś się uda złowić. Ostatnio za każdym razem jest tak, że jak kamery nie zabiorę, łowię rybę, a jak ją mam, niestety wracam o kiju. Piękna rynienka. Nie, tym woblerem mi się niestety nie uda obłowić. Wracając, obłowię ten zakręt. A na razie tu jest fajne miejsce. Bardzo fajne, głębsze w końcu troszkę. Dzisiaj czasem warto jest mieć trochę dłuższy kij, bo na takich rzeczkach można za tymi roślinami wtedy poprowadzić przynętę. Co i tak nam oczywiście nic nie daje, jak widać. Oj.
Puszczę tego woblerka dalej. Może dłuższego zasięgu. Jak nie będę płoszył ryby chodzeniem po brzegu, uda mi się coś skusić. No niestety. Fakt, że teraz pogoda zupełnie się zmieniła. Było jeszcze w tygodniu plusowo, a od wczoraj jest minus. No i do tego wyszło słonko. Także zupełna zmiana pogody. I to niestety bardzo prawdopodobnie wpływa właśnie na to, że rybki nie chcą żerować. W pięknym miejscu tutaj naprawdę powinna ryba stać i powinna mi wziąć. Idę już w górę rzeki. Łowię na takiego niewielkiego streamerka mojej produkcji, który już niejedną rybę w tym roku skusił do brania i niejedną rybę złowił. Ale i tak na ten moment nic tu się nie dzieje. O, jest! Nieduża rybka, ale jest.
Podniosę go na kiju. O, piękny. No pokaż się. O, a czemu ty jesteś taki ranny? Widzicie, jaką ma ranę pod brzuchem? I to po jakimś drapieżniku, bo zęby są normalnie. A mimo to pięknie sobie radzi. I na mojego streamerka wziął. Dobra, nie męczymy rybki. Wyhaczamy i szybciutko wypuszczamy. O, poszedł. Pięknie. O to chodzi. Właśnie pierwszy raz się zdarza, że ten streamerek ratuje sytuację. I kiedy naprawdę nic się nie dzieje, to na niego prawie zawsze coś mi się udaje wydłubać. O, taka rybka. Do tego przypomniałem sobie stary indyjski sposób na zamarzanie przelotek. A mianowicie przypomniałem sobie, że mam w kieszeni kamizelki specjalnie na taką okazję wazelinę. Posmarowałem szpulę żyłki tutaj po żyłce z każdej strony. Na początku oczywiście ciężko się rzuca, bo to się lepi, ale jak już się rozprowadzi po przelotkach, to na jakiś czas naprawdę mamy problem z głowy. Już rybka może nie okazała, ale przełamałem schemat i mimo że dzisiaj jestem nad wodą z kamerą, udało się małego, pięknego pstrążka złowić. Pięknie ubarwionego, z przecudnej rzeczki. Także jestem i tak mega, mega zadowolony.
Tam jest fajne miejsce, tylko to drzewo jest, o, super. Udało się ładnie wrzucić. A mimo to, o, zajebiście. Znaczy bardzo ładnie. Ale bez rybki. Idę dalej, bo niewiele czasu mi już zostało. Słońce pomału schodzi na dół, tutaj jest w lesie, jest za drzewami. Już nie wiem, ile dokładnie będzie jasno. Chciałbym jeszcze kilka miejsc obłowić. No i pierwsza rybka na Iri Lucky jest. Także jest całkiem lucky. Co prawda nie jest to kleń, którego mógłbym sobie już zaliczyć na konto wyzwania mojego. Ale jest rybka. To jest najważniejsze. Chociaż rybki są ważne, ale najważniejszy jest chyba jednak czas spędzony nad wodą.
No dobrze, kończymy na dziś. Jak widzieliście, jedną małą rybkę udało mi się złowić, małego pstrążka ładnego. Powiedzcie w komentarzach proszę, co myślicie o tej ranie na brzuchu, bo tak później myślałem, nie dawało mi to spokoju, że blizny po ataku jakiegoś szczupaka prawdopodobnie to były stare blizny, a ta rana na podbrzuszu była bardzo świeża. Czy to możliwe, że tak mała rybka dotarła przez tą piłę i że aż tak się poraniła przy tym? Nie mam pojęcia, co to mogło być. Jak ktoś ma jakieś pomysły, piszcie proszę w komentarzach. No i oczywiście subskrybujcie, lajkujcie filmik, jeśli Wam się podobał. I do następnego razu. Cześć!